Ktoś pisze, że na bugtrackerze pojawiło się jeden osiemnaście, nie żebym nie wierzył. Ale ja nie wierzę, czekajcie, ale sprawdźmy sobie to. Sprawdźmy sobie to wspólnie, bugtracker jest odpalony. To ja sobie wchodzę teraz tu, odświeżam, zobaczmy tu, fix version. Uuu! O kurde, jest szansa, to już niedługo. Ho, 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 jutro, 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 jutro. Jutro. Jutro oczekujemy snapshota, jest szansa, że jutro się pojawi. Woo! Może nawet nie ma specjalnie dużo błędów, nie? Ale... Nie, nie ma żadnych błędów, ale pojawiło się jeden osiemnaście. To jesteśmy blisko, może nie jutro, ale za tydzień, za dwa, ale... Ruszyło nad jeden osiemnaście. Woohoo! Jeszcze raz muszę to zobaczyć. Jest jeden osiemnaście, jest oficjalnie już, moi drodzy, jeden osiemnaście. Chłop, co się tak jara tym. Stary! Eldorado jest! Za wulkana odżyje może. Fajnie, kurde. Uhu. Będzie więcej Snapcraftu za to. Jak będą nowe rzeczy, każdą rzecz nową będę zdobywał na Snapcrafcie, na odcinkach, więc tak!